Kochani, w dzisiejszym odcinku nagrałam otwieranie bezpłatnego piątkowego prezentu. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i zaczynajmy. Okej, więc chyba 26 w ogóle listopada wychodzi ten nowy pakiet. Ciekawe, czy będzie darmowy, czy nie. Zobaczymy, pewnie nie będzie. Ale zobaczymy. Okej, mam jeden prezent, szkoda. Normalny, uwaga, uwaga. Hokus pokus, czary mary, potrzebuję dobry prezent. Co to jest? Aha! Ej, dobra, w sumie to jest spoko, bo to jest po prostu taka torba na zakupy na przykład dla czy starszych osób, albo nawet nie dla starszych osób, po prostu, żeby odciążyć swoje plecy lub ramię, jak się niesie siatkę. Ej, w sumie spoko, szczerze nie wiedziałam, że coś takiego dodadzą. Ej, włóżmy teraz, zróbmy coś tam, okej, jakieś ciuchy się tam mieszczą, jakiś list mieści się. Taka zabawka? Też się mieści, spoko, nie wszystko się mieści, ale lampa. Okej. Kotek? <laughs> Nie no, piękny zestaw. Dla kota fajne, że tak jeździł. Nie no, ej, ogólnie jednak mega fajny prezent. Wózek właśnie mieści. No szkoda, ale ogólnie jeśli ten prezent wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. A ja widzę się z wami już na następnym filmiku. Pa, pa!